Wygraliśmy dwa spotkania, przed nami kolejne, kolejne spotkanie i na pewno będziemy walczyć o trzy punkty. Musimy, musimy zdobywać punkty, żeby awansować i, i chcemy w każdym meczu to potwierdzać, że, że jesteśmy dobrze przygotowani i że walczymy o awans.
Do tego meczu z Wigrami podchodziliście do, jak do spotkania, w którym musicie się zrewanżować rywalom za tą porażkę, którą ponieśliście jesienią?
Dokładnie, każdy, każdy mecz jest e, najważniejszy, a, a w momencie, kiedy, kiedy przegraliśmy poprzednie spotkanie z Wigrami, chcieliśmy jak najbardziej zmazać tą plamę i udowodnić, że, że wtedy nie zasłużyliśmy na porażkę.
Już myślicie o następnym meczu?
Dokładnie, teraz już, już zapominamy o tym meczu, który był, myślimy o, o, o kolejnym e, z Bytowią i jedziemy, żeby, żeby wywieźć trzy punkty.
Jeśli chodzi o dzisiejsze spotkanie, rywale czymś was zaskoczyli, czy, czy takich Wigier spodziewaliście się na własnym terenie?
Myślę, że mieliśmy dobrze rozpracowaną drużynę i wiedzieliśmy, czego się spodziewać, co, co, co myślę, że widać było na boisku.
Trener Stokowiec na konferencji prasowej wspominał, że bardzo ułatwił wam dzisiejszy mecz ten gol samobójczy, który rywale zdobyli bardzo szybko.
Nie, dokładnie, myślę, że szybko zdobyty, zdobyta bramka otworzyła spotkanie. Potem poprawiliśmy drugą bramkę i wiedzieliśmy, że, że musimy po prostu dociskać cały czas, żeby, żeby wywieźć, żeby, żeby trzy punkty zostały, żeby strzelić jeszcze jedną bramkę, bo wiadomo, dwa zero, jakaś bramka ze stałego fragmentu robi się niebezpiecznie.
Krzysiek Piątek to bohater dzisiejszego meczu z Wigrami,
Nie, nie, cała drużyna jest bohaterem tego meczu. Wykonaliśmy dobrze taktyczne zadania i wygraliśmy mecz.
ale do tego zwycięstwa dołożyłeś potężną cegłę, gol i asysta. Jesteś zadowolony z tego osiągnięcia?
No tak, jestem napastnikiem, ode mnie się wymaga bramek. Też mogę asystować. Dałem dzisiaj asystę Olkowi i z tego się cieszę.
Trudno grało się przeciwko obrońcom Wigier, czy, czy jakichś specjalnych trudności z rywalami nie miałeś?
No zależy od sytuacji, wiadomo, nieraz są cięższe sytuacje, nieraz są lżejsze. No, fajnie było pograć dzisiaj. Wigry, niezły rywal, fajne zwycięstwo.
Przed meczem na pewno rozmawiałeś z trenerem i jaką rolę miałeś pełnić dzisiaj?
No utrzymywać się przy piłce, wychodzić do kontr, yy, grać jeden na jeden z obrońcami, udało się dzisiaj i fajnie.
To bardzo ważne zwycięstwo, kolejny ważny krok w drodze po awans.
No tak, idziemy cały czas do przodu, chcemy wygrywać każdy mecz, no i wejść do tej ekstraklasy.